Ten Jerzyjew. Odyseusze.
Odcinek 15.
Po tym całym zamieszaniu reszta ekipy też się pojawiła. A Sławek to poszedł obudzić nasze panie. Tulipan zapoznał wszystkich ze strategią dotyczącą tego pawia w miednicy, no i czekaliśmy na pojawienie się Elki, aby ją, że tak powiem, to na minę gastryczną, może i niezbyt elegancko, ale wpakować. Zanim pojawiła się Elka u nas, no to już było słychać, w jaką tą euforię wpadła na widok tej zażyganej miednicy w kuchni. Darła ryja strasznie. No i co ciekawe, to zanim Tulipan wraz z nami zdążył ją w problemy gastryczne wpakować, no to już Sławek dostał po ryju. A i w trybie ekspresowym dostał kolejny szlaban na gorzałę i oczywiście na dupę. Jak się wydzierała Elka, no to Sławek od zawsze to na tym stole po pijaku spał. No to i nie ma kurwa bata, ale to właśnie on pawia puścić musiał. I tylko patrzeć, jak zacznie pawiana strugać i próbować, jak to on potrafi, to i na kogoś winę zwalić. No tylko kurwa patrzeć. No skoro tak, to opracowany przez Tulipana plan był już planem zbędnym. W zasadzie to i przecież nic takiego złego to się nie stało. A bo to raz Sławek miał szlaban na dupę czy gorzałkę, no i na nic było tłumaczenie Sławka, że spał w naszym pokoju. Na nic były jego przysięgi na Boga, Matkę Boską czy nawet świętego Franciszka, który to komuś tam sandały na wsi podpierdolił i za zakonnika robił, gadając to niby z wróblami. Elka stwierdziła, że w kuchni to on narzygał i wszystko w tym temacie. No i aż sobie z tej złości to Elka garnucha jebnęła. A Sławek? No cóż, Sławek to błyskawicznie wziął się za porządki w kuchni, proszę jakogo, i nawet nic tam pod nosem nie burczał. No i nie ma sprawy, i wszystko pozamiatane, wyjaśnione, to i o co chodzi. Koło południa goście się rozeszli, a my poszliśmy spać. No bo coś nas tak jakby gięło delikatnie. Wieczorkiem tylko piweczko i to delikatnie było, proszę jakogo. Rozważaliśmy przy piweczku, co teraz. Lefteri raczej już nas do roboty nie weźmie. Do zbioru pomarańczy jeszcze, jak twierdził Jorgos, to tak z tydzień, może dwa. A co jak co, to żreć trzeba, a i pić też trzeba. Niby trochę kasiory odłożone jest, ale... No właśnie, co dalej? Rano przy śniadaniu mieliśmy nad tym podumać. Jak twierdził Wiesiek, sen przyniesie dobrą radę. Obyśmy tylko nie mieli kurwa takich snów jak Robercik w kiblu.
Rano po śniadanku pomaszerowaliśmy na tak zwany Plac Petersa. Było to miejsce, gdzie schodziły się różne nacje przybywające w Argos, aby szukać roboty. Tam właśnie przyjeżdżali Grecy potrzebujący kogoś do pracy, a plac jak to plac w mieście. Na nim było widać bez żadnego pytania, kto skąd jest, albowiem poszczególne narodowości tworzyły swoje grupy. Byli tam Palestyńczycy, Jugole, czyli przedstawiciele Jugosławii, no i trochę negatywów, czyli takich ciemnawych gości z Afryki. Co ciekawe, to Grecy najpierw podjeżdżali pod tak zwaną Polonię, czyli pod naszą grupę, co świadczyło, że albo Polacy najlepsi do roboty, albo najtańsi, lub tacy, którzy to dadzą się najbardziej w chuja zrobić w robocie. No jak to w przysłowiu, że nie ma to jak brat brata elegancko w dupę harata. Tak i było podczas takich akcji. Tylko Grek podjeżdżał powozem, a nasze nie pytając co za robota, za ile i gdzie, to używając bardzo brzydkich słów pakowała mu się na pakę i jechała do tego miodu. Nieliczni tylko zadawali jakiekolwiek pytania. W zasadzie to kto pierwszy, ten lepszy. Takie to było nasze polskie, takie patriotyczne i w myśl zasady, że nie ma to jak kumpel kumpla w ciężkiej doli serdecznie to w dupala pierdoli. Pierwszy rzut tych konkretnie zamotanych na punkcie roboty pojechał do pracy, a my dalej staliśmy. Podjeżdżali kolejni pracodawcy. Wiesiek i inni kumaci w języku prowadzili rozmowy. Gdy się nie dogadywali co i jak i za ile, to Grek podchodził do Palestyńczyków. Jeżeli oni nie byli skorzy do proponowanej roboty, udawali się do kumpla Zulusa Czaki, czyli tych negatywów z Afryki. Ostatnią nacją, do której szli, to byli Jugole. Jugole ponoć w robocie niezbyt dobrze się sprawowali, a poza tym to były z nimi zawsze jakieś problemy. Albo to coś albo zajebali, albo robota to za dobrze im nie szła, a poza tym non-stop to się między sobą napierdalali. Problemy z nimi to jakieś cały czas były. Za to zaobserwowaliśmy bardzo ciekawe zjawisko. U Palestyńczyków był jakiś tam guru, który to w imieniu wszystkich prowadził pertraktację. On ustalał za ile i kto jedzie. Okazało się, że oni mają wśród siebie takiego wataszkę, który to wszystko nadzoruje. Pierwszeństwo w robocie mieli zawsze ci, którzy za długo byli bezrobotni. Oni to jechali pierwsi do roboty. Potem kolejni z tej ich palestyńskiej listy i następni. O ile była robota, to na końcu jechał i do roboty ten ich wataszka.
Ci, co się załapali, to z tej swojej kasiory utrzymywali innych, jeżeli idzie o Micheł, oraz dawali jakiś tam niewielki odsyp temu swojemu wodzowi. Porządek był, kłótni nie było i ryje mieli raczej pogodne. U negatywów wodza nie było, ale też pierwszeństwo mieli ci najdłużej bez pracy. No i co by nie mówić, to u tych dwóch grup solidarność była zaiste, ale na naprawdę wysokim poziomie. A Jugole? No to od razu się bluzgali i napierdalali między sobą, kto ma do roboty jechać. Co Greków doprowadzało wręcz do rozpaczy i brali ich już tylko gdy musieli. Bo na przykład chciał czterech, a na pakę wjebało mu się 10. I żaden z nich nie chciał wysiąść. Pierwszy dzień na Petersa niestety nie był pomyślny. Wróciliśmy do chałupy i marazma to złapaliśmy konkretnego. Pod wieczór pojawił się u nas Beton. I to z kim? A z Mareczkiem! Marek dotarł do Grecji z tą ostatnią wycieczką, a że jak mówiłem, kasiasty on był, to i zatupał w Atenach kilka dni mieszkając w jakimś tam hotelu. No bo kurwa magnat on był, a przynajmniej takiego na początku strugał. Potem zajechał do Argos, to i pomieszkiwał w jakimś tam pensjonacie, strugając bogatego turystę. Niestety, może i on to w porównaniu z nami to magnatem był, ale no kasiora to mu z kieszeni w bardzo szybkim czasie wyparowała. No i z magnata to zaczynał się stawać takim samym dziadem jak i my. Po mieście zaczął łazić, no i Betona spotkał. Jako że u nas w chałupie miejsca na wstawienie kolejnego wyra to już nie było, to i Beton zgodził się jego przyjąć pod swój dach, znaczy się do pokoju. No nie było to samo co w hotelu czy pensjonacie, ale dach nad łepetyną to był. Opłaty niewielkie, bo i lokum Betona też apartamentem nie było. Pojawienie się Marka oczywiście, że stało się pretekstem do kolejnej imprezy. Okazało się, że Mareczek to definitywnie pożegnał się z krajem, paląc za sobą wszystkie możliwe mosty, albowiem Garbusa oddał Jagódce, wypisując niby to stosowną umowę sprzedaży, czym jeszcze bardziej na pewno wkurwił swoją siostrę i jej chłopa. Co miał w tym swoim pokoju na poddaszu, to opierdolił za niezłą kasiorę, pozostawiając tam jedynie 4 gołe ściany, zamykając tą pakamerę na klucz, który nawet i gdzieś wyjebał.
Jagódce zapowiedział, aby nawet nikt nie próbował tam wchodzić, chyba że zrobi to władza ludowa. Co ciekawe, kasiorę za robotę zawinął, maszyny i narzędzia kumplom z branży opierdolił i w zasadzie to nic tam po nim nie zostało. Poza tym to nie rozliczył się z podatków, ZUS-u, a i nawet inspektora nadzoru to w bambuko zrobił. No bo umówionych 10% łapówy za zleconą robotę to mu nie odpalił. A co by nie mówić, suma to była niczego sobie.